Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę Wam pokazać chyba ulubioną moją potrawę, którą po prostu kocham. Zakochałem się w niej już dawno, kilka lat temu, ale odkryłem ją na nowo, można powiedzieć, we Włoszech, na wakacjach, w pięknym miejscu, w mieścinie zwanej Genua. Prawdziwa carbonara jest tylko jedna, a przepis na nią właśnie jest tutaj, u mnie na kanale. Pewnie już o takim przepisie słyszeliście. Podstawowe składniki muszą być oryginalne, włoskie, takie jak pancetta, guanciale, pecorino. Dlatego wszystkie te a la carbonary, które można dostać u nas w restauracjach, gdzie mówią, że prawdziwa carbonara jest przygotowana na śmietanie, no niestety nie jest prawdziwą carbonarą. Jeżeli macie ochotę przygotować sobie taką carbonarę lub chociaż zobaczyć, jak się przygotowuje prawdziwą carbonarę, zapraszam, bardzo Was zachęcam, może i Wy się w niej zakochacie. Cały przepis oczywiście z dokładnymi gramaturami znajdziecie jak zawsze w linku w opisie na kuchni.pl. A jeżeli chcecie takie składniki, jakich ja używam, czyli guanciale, pancettę czy ten ser wspomniany pecorino, zachęcam Was do zajrzenia również w opis i w komentarz. Ja tam dodam link do sklepu, z którego to kupiłem. Jestem bardzo zadowolony. Pierwszy raz zamówiłem z tego sklepu. Pochodzę z małej mieściny, można powiedzieć dziury, gdzie nie da się, nie ma opcji, żeby dostać takie specjały. Dlatego jestem zmuszony zamawiać w internecie. A teraz już po sprawdzeniu jestem pewny, że właśnie w tym sklepie winotoskani.pl możecie sobie zobaczyć, znajdę prawdziwe i przepyszne, doskonałej jakości składniki kuchni włoskiej. A jeszcze tylko wspomnę na koniec, że z moim kodem rabatowym otrzymacie minus 5% od całego zamówienia. Niedużo, ale zawsze coś. Przecież trzeba oszczędzać, a chociaż 5% sobie zyskacie, wpisując w koszyku kod TOSKANIA5 pisanych z dużych liter. Teraz już nie przedłużając, ja zabieram się za jedzenie, bo nie mogę się powstrzymać. Ślina mi chyba leci, może to słychać. A Wam życzę miłego oglądania. Moi drodzy, zaczynamy pracę od przedstawienia składników. Co będziemy potrzebowali do przygotowania naprawdę prawdziwej carbonary. Carbonara, pamiętajcie, broń Boże, nie jest na śmietanie, bo to jest zabójstwo do carbonary. Jeżeli ktoś nazywa carbonarę czymś, co jest zrobione na bazie śmietany, ten jest w bardzo wielkim błędzie. Co potrzebujemy, żeby przygotować przepyszną carbonarę? Mam tutaj oryginalne składniki. Po takie składniki odsyłam Was do sklepu www.winotoskani.pl. Tam z moim kodem rabatowym TOSKANIA5 pisanego wielkimi literami macie na wszystkie zakupy 5% rabatu. Do czego zachęcam. Ja pochodzę z małej mieściny, gdzie nie mam dostępu w ogóle do takich przetworów. Znalazłem ten sklep w internecie i właśnie z niego sobie zamawiam jakieś właśnie piękne, pyszne klasyki z kuchni włoskiej. Nie przedłużając już tego gadania, potrzebujemy pancettę, czyli jest to boczek, inaczej mówiąc, lub guanciale. Włosi używają albo pancetty, albo guanciale. Ja użyję dzisiaj troszkę tego, troszkę tego. Guanciale jest to policzek wieprzowy, może być to też podgardle. Różnie na to mówią. I ser owczy, typu podobnego coś do parmezanu, jednak z mleka owczego. Nazywa się on pecorino. Bardzo specyficzny zapach i smak. W zasadzie to wszystko. Do tego jajka na każdą porcję, dwa żółtka nam będą potrzebne. Oczywiście makaron. Makaron gotujemy sobie al dente, nawet trochę bardziej na twardo niż al dente, ponieważ on jeszcze nam dojdzie za chwilę w tym całym sosie na patelni. Tak więc rozgrzewamy wodę. Do gorącej wody dorzucamy troszkę soli, wrzucamy makaron na jedną porcję 100 gramów, myślę 70-100 gramów, zależy kto jaki ma apetyt. Gotujecie 5 minutek i będzie już to nam potrzebne do dalszego przepisu. Co czynimy? Tak jak mówiłem, używam i guanciale, i pancetty. Kroję sobie, robię dwie porcje, więc kroję odrobinę jednego mięska i drugiego. Jakość tych składników jest nieziemska. Będąc we Włoszech zajadałem się dzień w dzień właśnie carbonarą, bo nigdzie takiej tutaj w Polsce nie miałem okazji jeszcze jeść. Jeżeli znacie jakieś restauracje, gdzie można zjeść bardzo pyszną carbonarę, bardzo chętnie skorzystam, dajcie mi znać w komentarzach i być może odwiedzę. Kroję w paski, takie około centymetra szerokości. Następnie klasyczna kosteczka. Guanciale jest już pokrojone, do tego kawałek pancetty, również myślę taki centymetrowy plaster będzie wystarczający. Mięsko pokrojone trafia na zimną patelnię, musimy je sobie bardzo dokładnie wysmażyć. Mają być te kawałki chrupiące, takie skwareczki. I jak to będziemy mieli już gotowe, skręcamy grzanie pod patelnią i przechodzimy do dalszego przygotowania przepisu.
Jak widzicie, nasze mięsko jest bardzo pięknie wytopione, jest troszkę tłuszczu, właśnie o ten tłuszcz nam chodzi, nie możemy go wylewać. Carbonara jest dosyć tłustym daniem, dlatego ten tłuszczyk sobie zostawiamy. Jeżeli jednak uznacie, że macie jego nadmiar, odsączcie sobie go troszkę przez ręcznik papierowy albo po prostu odlejcie. Ja zostawiam, bo tłuszcz jest transporterem smaków. Według mnie musi pozostać tutaj. W misce przygotowałem już sobie 4 żółtka, po 2 żółtka na porcję, moi drodzy. Do tego teraz trę, ścieram ser pecorino. Około 80 gramów, 60-80 gramów na dwie porcje. Ser starty. Wszystko teraz sobie musimy przy pomocy widelca bądź rózgi rozprowadzić, wymieszać. To właśnie dzięki tej masie powstanie bardzo kremowy, pyszny sosik. To już teraz ma niesamowity wygląd. Kamera chyba tego nie oddaje, ale jest bardzo żółciutkie. Pięknie pachnie. To mięsko już unosi się tak mega w powietrzu, że naprawdę mam ślinotok w buzi. Jak widzicie, tam z boku już jest ugotowany al dente, a nawet mówiłem bardziej na twardo. Jak widzicie, tam z boku jest już gotowy makaron. Sos jest, można również powiedzieć, gotowy. I co teraz robimy? Już tego nie kładziemy z powrotem na gaz czy na maszynkę elektryczną. To musi być troszkę przestudzone. To nie ma być wrzątek, nie ma być to gorące, bo zrobi nam się z sosu jajecznica. Na patelnię przekładamy makaron, nie odcedzamy. Ta woda troszkę nam tutaj pomoże podczas tworzenia sosu. Nawet później możemy sobie odrobinę tej wody dolać, ale to wszystko musimy obserwować, jak nasza konsystencja będzie się zachowywała. Makaron odsuwamy. Teraz to wszystko musimy sobie obtoczyć w tym tłuszczu, w mięsku i za chwilę przechodzimy już do wlewania naszych żółtek z pecorino. Dajcie mi znać w komentarzach, czy lubicie kuchnię włoską. Jeżeli nie włoską, to jaką? Czy byliście może kiedyś we Włoszech? Wiem, że oglądają mnie tutaj osoby mieszkające we Włoszech. Bardzo bym się cieszył, jakbyście wyrazili swoją opinię na temat tego przepisu i powiedzieli, w jakie strony najlepiej jechać, aby spróbować przepysznej carbonary. Dobra. Makaron jest wymieszany i teraz przekładamy żółtka z serem.
I mieszamy energicznie, tak żeby nie powstała nam, broń Boże, jajecznica. Na tym etapie możemy sobie dolać odrobinę tej wody wspomnianej, bo widzę, że już jest za gęste. I już widzę, jak się tworzy przepyszny, kremowy sosik. Zobaczcie, nic trudnego. To właśnie przez to, że ten sos ma taką kremową konsystencję, wielu uważa, że zawdzięcza to dzięki śmietanie, dlatego gdzie nie idę i pytam się po knajpach, po restauracjach, jak przygotowują carbonarę, słyszę często, no normalnie. A co to znaczy normalnie? No jak? No śmietana, makaron, boczek. No a niestety, idąc do restauracji, płacąc 5 dyszek za mały talerz, nie ukrywajmy, carbonary, a la carbonary, chcemy prawdziwej carbonary, a nie jakiegoś tam podrabianego czegoś. Nie solimy już tego, ponieważ mięsko, pancetta i guanciale są słone, pecorino również. Możemy zabierać się za serwowanie. Spójrzcie tylko, ten sosik jest otulony, otula w zasadzie makaron. Jest coś niebywałego. Uwielbiam. Jedno chyba z moich ulubionych, wyśnionych dań. Wykładam, moi drodzy, to danie przy pomocy takiej chochelki i szczypiec. Biorę sobie troszkę na szczypce, zawijam porcję przy pomocy właśnie tej łyżki. Formuję taki stożek, wyciągam szczypce. Idealna porcja jest gotowa. Do tego odrobinę tego mięsa. Na samą górę oblewamy. Spójrzcie, jak to wszystko się niesamowicie prezentuje. Do tego pecorino świeżo starte na samą górę, jeszcze po talerzu, żeby zaznaczyć, że ten serek tutaj się znajduje. Na bogato. Takich dań nie jemy codziennie, więc musimy troszkę się docenić i uraczyć takimi daniami. Na samą górę jeszcze świeżo mielony pieprz, dosłownie kilka ruchów młynkiem. I moi drodzy, mamy przepyszne danie. Spójrzcie tylko, jak to wszystko się prezentuje. To jest coś niebywałego, wspaniałego. Tylko Wam to szczerze polecam, zachęcam. A po składniki, tak jak mówiłem, wpadajcie na ten sklep Wino Toskanii. Pierwszy raz trafiłem w Polsce, można powiedzieć, takie składniki, takiej wysokiej jakości składniki. Może jeszcze gdzieś indziej są, możecie mi pisać, ale tak jak mówię, jestem z bardzo małej miejscowości, no i nie mam dostępu do takich rarytasów, a teraz w dobie internetu bardzo prosto jest sobie coś pysznego zamówić. Na drugi dzień zaraz to Wam przyjeżdża, pięknie zapakowane. A teraz już nie przedłużając, bo naprawdę już mam śliny pełno, ja zabieram się za jedzenie. Koniecznie wyraźcie swoją opinię w komentarzach, dajcie mi łapkę w górę. Myślę, że zasłużyłem i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia. Hej!